To straszne. Ma pomysł. Ale jaki to pomysł? Słuchajcie, może stworzymy pakt ogólnosojusznicy. No okej. My też możemy dołączyć. No okej. A my Polską możemy też dołączyć. Okej. Jeszcze ja Brytania mogę też dołączyć. Okej. Polska, a ja Węgry i Austria to możemy dołączyć. Pewnie, przyjacielu.
Czechy, łączymy się.
Czechosłowacja to pewnie, że tak. O, Chiny do mnie dzwonią. No halo, Chiny.
No witaj Polsko, mam takie pytanie, czy mogę dołączyć do waszego paktu ogólnosojuszniczego?
No pewnie, że możesz dołączyć. Bracie, dlaczego ty masz podobną do mnie flagę? O Tajwanie, bo inni mnie mylą, że nadal mam komunizm w swoim kraju, więc dlatego zmieniłem flagę, no przecież jesteśmy braćmi. A okej, witaj Koreo.
Ja tylko chciałem Portugalią, żeby powiadomiła Naddniestrze, że jest zebranie.
A okej, Koreo. Cześć Naddniestrze, słuchaj, Naddniestrze, zebranie jest. Dobra, to chodźmy. Witam na dzisiejszym zebraniu. Tak, plan jest taki na razie: ty Naddniestrze przedostać się przez Rumunię i przez Mołdawię i na Serbii stworzysz komunistyczną Jugosławię. Okej. I to jest plan na razie. Tworzymy drugą Jugosławię. No okej. A ja tworzę trzecią Jugosławię.